Panie Marszałku, <clears throat> Wysoka Izbo. Pan profesor Żyżyński w swoim wystąpieniu mówił o tym, że ustawa budżetowa, a debata budżetowa to jest jedno z najważniejszych wydarzeń, które tutaj w parlamencie powinno przede wszystkim koncentrować nas wszystkich wokół spraw, które są ważne do realizacji dla obywateli. Państwo możecie mieć oczywiście inny punkt widzenia, bo przez 8 lat ci, którzy siedzą w ławach opozycji, również i nowe kluby, które po raz pierwszy tutaj się znalazły, niespecjalnie interesowaliście się losami przeciętnego Polaka. Dzisiaj mówicie dużo o wskaźnikach, które rzeczywiście są ważne, ale ja ze zdumieniem <clears throat> słucham wystąpienia szefa głównego klubu opozycyjnego, który chwali najpierw budżet przez nas prezentowany, cytując nawet z niego całe części, po czym beztrosko stwierdza, że nie poprzecie tego budżetu. Bo o co chodzi w waszej retoryce, szanowni państwo? Negujecie wszystko to, czego oczekują Polacy i decyzje, które Polacy dokonali w wyborach parlamentarnych. Nie możecie się pogodzić z tym, nie możecie pogodzić się z tym, że dzisiaj siedzicie w ławach opozycji i nie mając argumentów, bo jak można krytykować program, który ma wspierać polskie rodziny? Jak wy macie odwagę spojrzeć polskim rodzinom w oczy? Nie wstyd wam? To, że przez 8 lat koncentrowaliście się tylko i wyłącznie na zabezpieczaniu interesów pewnych wybranych grup, to jest fakt. To, że dzisiaj nie chcecie zmienić tej optyki i spojrzeć na losy właśnie polskich rodzin, to też jest fakt. Ale Polacy wam za to rachunek już wystawili. Dzisiaj trzeba rozmawiać o tym, czego oczekują polscy obywatele. I ja nie ukrywam, nie ukrywa tego rząd Prawa i Sprawiedliwości, nasza biało-czerwona drużyna, że my inaczej będziemy realizować politykę gospodarczą i społeczną państwa. Dla nas będzie ważny przeciętny obywatel. I ten budżet, który dzisiaj prezentujemy, ma ten jeden ważny priorytet, który rozpoczynamy, którego realizację rozpoczynamy. To jest program wspierania polskich rodzin i będziemy w tym konsekwentni.
Bo wolimy wspierać polskie rodziny niż zagraniczne korporacje. Skąd weźmiemy pieniądze na realizację tego programu? W tym budżecie zostało to zapisane. Pan minister Szałamacha wskazał to bardzo jednoznacznie. Będziemy konsekwentni w poprawianiu strony dochodowej budżetu państwa poprzez rzeczywiście ściąganie tych podatków, które są państwu należne, <clears throat> a których dzisiaj wielu nie płaci, a wy przez 8 lat na to zgadzaliście się. I my ten system <clears throat> poprawimy. Naprawimy ten system tak, żeby można było realizować dobre programy dla polskiego państwa i dla polskich obywateli. Obniżymy podatki, bądźcie spokojni. Przeprowadzimy te wszystkie reformy, <clears throat> które zapowiedzieliśmy, ponieważ jesteśmy konsekwentni i w przeciwieństwie do was, my mówimy da się, wtedy kiedy wy mówicie nie da się. A mówicie nie da się, bo widzicie tylko i wyłącznie interes polityczny. Gdzie jest ta deklaracja współpracy, rozmowy merytorycznej o sprawach ważnych dla Polaków, które kluby opozycyjne zgłaszały tutaj? Czy z ust waszych przedstawicieli, drodzy państwo, padło w tej dyskusji nad budżetem choć jedno zdanie, które byłoby zdaniem merytorycznym, czy tylko i wyłącznie chodzi o krytykę polityczną nie, bo nie? Dzisiaj w Polsce trzeba przeprowadzić liczne reformy. Trzeba naprawić państwo. Trzeba naprawić to, co przez 8 lat zepsuliście. Ja, panie przewodniczący, nie powoływałabym się na przykłady tych projektów ustaw, które były wyrzucane do kosza. Proszę sobie przypomnieć obywatelskie projekty, które wyrzucaliście do kosza dotyczące dzieci sześcioletnich czy podwyższenia wieku emerytalnego. Pan był wtedy ministrem. Nie chcieliście na ten temat w ogóle rozmawiać. Dzisiaj pan troszczy się nad tymi projektami, które debatowane są później. I jeżeli jest ważne dla was sprawa Polski, polskiego państwa, jeżeli ważne są rzeczywiście losy polskich obywateli, to porozmawiajmy tutaj. Co zrobić, żeby wprowadzić takie programy rozwojowe, które zapewnią szybszy wzrost gospodarczy w Polsce? Bo dzisiaj Polska potrzebuje szybszego wzrostu. Polacy muszą więcej zarabiać. Polskie rodziny muszą mieć wsparcie. Trzeba odbudować polski przemysł. To, co przez 8 lat zostało zaniechane, a wcześniej rozsprzedane. I pan przewodniczący również o tym wie.
My będziemy konsekwentnie realizować ten program, do którego się zobowiązaliśmy. Nie będziemy go realizować pod dyktando posłów Platformy czy Nowoczesnej. Będziemy go realizować pod dyktando obywateli, bo oni dali nam mandat do jego realizacji. Jeżeli ważny jest dla posłów opozycji, jeżeli ważny jest los Polski, los polskich obywateli, to ja zachęcam państwa do tego, żebyście pochylili się nad tym budżetem, żebyście wskazali te programy, te projekty, które również uważacie, że są ważne dla polskiego rozwoju. Dyskutujmy o tym, a nie róbcie bez przerwy zamieszania politycznego i nie straszcie Polaków. Nie straszcie Polaków. 8 lat straszyliście Prawem i Sprawiedliwością. Polacy mają dosyć już tego uprawiania polityki w ten sposób. Nie za to nam płacą, drodzy państwo, żebyśmy tutaj w parlamencie zajmowali się tylko i wyłącznie teatrem politycznym. Jeżeli dzisiaj dopominacie się państwo pracy nad poszczególnymi projektami ustaw, to różnica między nami jest taka, że my te projekty składamy, a wy póki co nie złożyliście jeszcze żadnego. Polacy są mądrzy i wiedzą doskonale, że na wszystko jest potrzebny czas i wszystko trzeba odpowiednio przygotować, zaplanować i przeprowadzić. My to przeprowadzimy, bo w przeciwieństwie do was mówimy da się, a wy ciągle powtarzacie nie da się, ale robicie to tylko i wyłącznie dlatego, żeby zabezpieczyć te interesy tych grup, które dzisiaj cieszą się ogromnym wsparciem, a które nie dostrzegają tego, że poza tymi wybranymi są jeszcze przeciętni ludzie, którzy bardzo często nie mają dzisiaj po prostu z czego żyć. I dlatego wprowadzimy program 500 zł na dziecko. I proszę nie wprowadzać ludzi w błąd, nie interpretować tego programu na własny sposób. Polecam przeczytać, wysłuchać. Pani minister Rafalska zawsze jest gotowa udzielić odpowiedzi, jeżeli państwo nie rozumiecie, co tam zostało zapisane. Program będzie realizowany tak, jak pokazaliśmy to, tak jak założyliśmy od 1 kwietnia 2016 roku. Przeznaczamy środki finansowe na wsparcie rodzin. 500 zł na każde dziecko w rodzinie, 500 zł na każde, 500 zł na każde dziecko w rodzinie. Jeżeli dochód jest poniżej 800 zł, przy dziecku niepełnosprawnym 1200 zł, jeżeli jest powyżej, na każde drugie i kolejne. Nie wprowadzajcie w błąd Polaków. Zachęcam do pracy nad tym projektem, bo to jest dobry program i wy wiecie o tym. Wiecie o tym, że to jest dobry program I dlatego boicie się nad nim popracować. Ja zachęcam wszystkich posłów, wszystkich państwa, wszyscy państwo, którzy dzisiaj domagacie się tego projektu, zachęcam, żebyście znaleźli trochę czasu poza tymi krzykami i uprawianiem tej komedii politycznej dotyczącej zmian w Trybunale i tymi tematami zastępczymi, którymi dzisiaj epatujecie Polaków. Sięgnijcie na stronę Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Tam ten projekt jest. Powiem więcej. Możecie swoje uwagi, drodzy Państwo, przesłać na adres mailowy, który tam jest podany. Chętnie wszystkie te uwagi zbierzemy, bo taka jest nasza filozofia, że te ważne projekty będziemy społecznie konsultować i chcemy znać opinię wszystkich Polaków, wszystkich tych, którzy tym są zainteresowani, ich dotyczy. Was również. Drodzy Państwo, my przeprowadzimy te zmiany, których dzisiaj potrzebuje Polska. Doprowadzimy do tego, że Polska będzie się szybciej rozwijała, że polskie rodziny będą się czuły bezpiecznie, że polski przemysł będzie przemysłem, który będzie konkurował na rynkach światowych, że będziemy dumni z polskiej marki, z polskiej produkcji, a polscy obywatele będą się czuli bezpiecznie. Zrobimy to, bo jesteśmy konsekwentni i słuchamy Polaków. Dzisiaj ten budżet to jest pierwszy krok w tę stronę i będziemy konsekwentnie realizować to, do czego zobowiązaliśmy się w stosunku do naszych rodaków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Oczywiście. Bardzo dziękuję pani premier.